Siemanko, witam Was wszystkich z Coleraine, które znajduje się w północnej Irlandii. Przyjechałem tutaj na wakacje, ale moje wakacje już się skończyły, zacząłem znowu trenować. A dzisiaj zobaczycie, jak robię swój własny domowy izotonik. Napój izotoniczny to jedna z bardziej przydatnych rzeczy na treningu. Oprócz tego można bardzo dobrze nawadniać się tym napojem w upalne dni, które macie teraz w Polsce. Do przygotowania takiego napoju na litr wody potrzebujemy sok z cytryny lub grejpfruta, jeden gram soli, czyli jedną piątą łyżeczki i czterdzieści gram, czyli dwie łyżki miodu. Ja używam takiego sklepowego, ale lepsza na przykład będzie glukoza dostępna w zwykłym sklepie w proszku. Ja dzisiejszy izotonik zrobię z pół litra wody, czyli wszystkich składników użyję połowę mniej. O, wyszło całkiem smacznie. Powiem szczerze, że się nie spodziewałem. Sądziłem, że będzie mniej smaczny i przygotowałem sobie taki sok do rozpuszczania. E, no, cały bajer w tym, że ma aspartam zamiast y, cukru, więc jest bezkaloryczny. Ale myślę, że nawet nie ma sensu go używać. Napój jest naprawdę świetny. Pszczoły też go polubiły. O, <laughs> ale weszło! Polecam Wam wszystkim na upalne dni i na treningi. Poza tym wróciłem na siłownię. W czwartek i w piątek chodzę na treningi do, do takiego zapaśnika. Mam nadzieję, że będą duże profity po takich treningach. Jest fajnie, ja jestem zadowolony. No i co, czekajcie na kolejne odcinki. Pozdro. Ej, naprawdę świetne. Spróbuj, bo zaraz wypiję. To zabieram.